Minęło 30 lat związku. Trudne 30 lat na pewno. Proszę coś o tym opowiedzieć.
30 lat to jest w zasadzie Federacji Związków Zawodowych Pracowników Gospodarki Komunalnej i Terenowej w Polsce. Poprzednio był to związek, ale troszkę inny, który liczy w tej chwili, już będzie za 2 lata liczył 110 lat. W tej chwili mamy 30-lecie Federacji. Jest to dla nas naprawdę piękny jubileusz. My cieszymy się z tego, że potrafiliśmy wytrwać w ciągu tych 30 lat. Były ciężkie lata na początku, bo przecież wiadomo, że ze związkami coraz mniej się liczą, że pracodawcy nie widzą związków w swoich zakładach pracy. Ale mimo wszystko ja cieszę się, że wytrwaliśmy, że ubywa nam mało członków związku, że dalej działamy, że pomagamy ludziom pracy w zakładach, że walczymy o ich godną pracę, o zarobki, o to, żeby mieli co w domu pokazać przed rodziną, że zarobili, że mogą żyć godnie. To jest bardzo ważne.
A następne 30 lat, pani przewodnicząca?
To znaczy na pewno będzie, ale już nie ze mną, bo nie wiem, czy wytrzymam i dożyję do tych następnych 30 lat, ale życzyłabym, żeby następne pokolenie również miało to 30-lecie. Będzie to wtedy już 60-lecie. I jest to moim marzeniem.
Dziękuję bardzo.